Wiadomości kulturalne, Marta Kowalewicz.
Justyna Walczak, zapraszamy. Niewiadome pomiędzy wiadomymi, nieznani sprawcy i ofiary, terroryzm. O zbliżającym się spektaklu 1XXI La Lotta Continua opowie Bartłomiej Raźnikiewicz.
Spektakl jest o terroryzmie. Spektakl terroryzmu, który obecnie widzimy, przekłada się na terroryzm spektaklu, a drugie, że ludzkość podzieliła się obecnie na tych, którzy wierzą we wszechmoc człowieka <clears throat> i na tych, których podstawowym doświadczeniem stała się własna bezsilność. <laughs> Zapraszam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie na sobotę do Auli Artis, godzina 19.
W spektaklu będą brali również udział m.in. Johnny Popiel, Ewa Sobiak, Małgorzata Ruszniak i Dawid Raźnikiewicz. Więcej informacji na stronie internetowej Wyższej Szkoły Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa.
Kilka dni temu jeden z naszych studentów związanych z radiem, Bartek, utworzył na Facebooku fanpage o nazwie Spotted SWPS WSNHiD. Z założenia strona ta ma być łącznikiem między studentami, którzy się nie znają, a na przykład chcieliby się poznać, ale brak im odwagi. Poza tym na stronie można zamieścić ogłoszenie, kiedy coś się zgubi czy znajdzie. Posłuchajcie, co sądzą o tym nasi radiowcy.
Uważam, że to bardzo fajny pomysł. Jeśli ktoś ma potrzebę znaleźć drugą osobę, która go zauroczyła w taki sposób, no to czemu nie? Internet jest teraz takim narzędziem, które tylko ułatwia kontakty z drugą osobą, więc jak najbardziej popieram ten pomysł.
Myślę, że jest to świetny pomysł, ponieważ osoby nieśmiałe w łatwiejszy sposób nawiążą kontakt z nowymi osobami. Tylko pytanie, czy ta inicjatywa się przyjmie na stałe, czy to będzie tylko taki krótkotrwały epizod tej strony.
Zapraszamy więc Was do polajkowania.
Ujmuje swych słuchaczy ciepłym głosem oraz swobodą wykonania i naturalnością. Niezwykły koncert Marka Torzewskiego odbył się w miniony weekend w Teatrze Muzycznym w Poznaniu.
W ubiegłą niedzielę publiczności Teatru Muzycznego zaprezentował się Marek Torzewski. Ten znakomity polski tenor, znany m.in. z autorskiego hymnu piłkarskiego Do przodu Polsko, tym razem promował swoją najnowszą płytę pod tytułem El Amore. Krążek ten zawiera największe miłosne utwory ze słonecznej Italii, śpiewane w całej Europie już od wielu lat. Na przykład Volare, Que sera sera, Il Mondo, a także wiele, wiele innych. Miną kolejne gwiazdki, minie Lady Gaga, a muzyka ta pozostanie, powiedział w wywiadzie dla Teatru Muzycznego Marek Torzewski. Trudno nie zgodzić się ze słusznością jego tezy. Przemawia za tym fakt, iż przeboje te znają doskonale pokolenia naszych rodziców, jak i nas samych. Oto fragment wcześniej już wspomnianego i doskonale znanego utworu tenora pod tytułem Do przodu Polsko.
Dla Radio Rotunda Kamil Bernard.
Koncert ten cieszył się dużą popularnością, a fani Marka Torzewskiego na pewno się nie zawiedli.
Przypominamy również o wystawie prac Macieja Pisuka. Wernisaż Pod skórą odbędzie się 6 lutego o godzinie 18 w Galerii 2PR w naszej szkole. Przewidziane jest również spotkanie z autorem. Wystawę będzie można oglądać do 6 marca. Więcej informacji znajdziecie na stronie WSNHiD. Dziękujemy bardzo za uwagę i do usłyszenia wkrótce.